Czasami jest ten lęk, strach po prostu przed, przed wyborem jakiejś rzeczy, bo nie wiem, czy Pan Bóg tego ode mnie, ode mnie chce. I ja lubię tak powtarzać, że skoro jest to gdzieś w tobie, jest to wewnątrz ciebie i wychodzi to z ciebie i masz jakieś takie pragnienia, marzenia, zaproś po prostu do tego Pana Boga. No to jest tak samo jak, yy, jak z rodzicami tutaj na ziemi. Na przykład jesteś małym dzieckiem i potrzebujesz coś zjeść, nie? To idziesz do rodzica i go zapraszasz do tej swojej sytuacji. Myślę, że tutaj to działa na, na podobnej zasadzie. Jeśli masz jakieś takie swoje pragnienia w sercu i marzenia, to nie zastanawiaj się może tak wiecznie po prostu, czy to jest na pewno powołanie i droga Pana Boga dla mnie, tylko powiedz: Boże, ja wiem, że Ty jesteś, że chcesz dla mnie błogosławić, chcesz dla mnie najlepiej, ja Cię zapraszam do tego. To nie jest do końca dla Ciebie, to samo to, że Ty zaprosisz Pana Boga do tego, co, co czujesz w dan- danym momencie, może Cię doprowadzić do tego,